Marcin Gutkowski, fertygacja w terenie, a raczej podsumowanie dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, tego co udało nam się zrobić na plantacji borówki w miejscowości Zalesie. Gościliśmy tutaj w maju. Mogli Państwo zobaczyć, jak wyglądała plantacja borówki w okresie, e, kwitnienia. Tam też informowaliśmy o tym, jakie będą stosowane rozwiązania. Później mieliśmy okazję gościć na tej plantacji w sierpniu. Pokazywaliśmy, jak można dobrze wyprodukować owoce borówki wysokiej przy użyciu rozwiązań Green Eco Poland. Myślę, że w tym roku jesteśmy tutaj po raz ostatni. Chcemy pokazać, jak borówki po okresie kwitnienia, po zbiorach odpowiednio prowadzone, bardzo ładnie przygotowują się, y, do spoczynku. Zacznę od początku. To, co było robione z wiosny tego roku, to przede wszystkim wykorzystanie aminokwasów, takich jak Nutrigreen A D. Do tego, e, poprzez fertygację były stosowane nawozy o charakterze zakwaszającym, czyli tutaj mowa przede wszystkim o Calfonie N i Calfonie K. Obecnie jesteśmy w kwaterze Duke'a. Wcześniej prowadziliśmy nagrania, e, z kwater Chandlera, e, i Bluecropa. Wszystkie kwatery na tej plantacji były dwa tygodnie temu potraktowane Hasconem M dziesięć, czyli przygotowywaliśmy rośliny do spoczynku, co już widać. Pędy robią się czerwone, liście przebarwiają się. Jak widać, w odmianie Duke te pędy są po całym okresie wegetacji. Myślę, że ten ma około osiemdziesiąt centymetrów, ale większość pędów to jest osiemdziesiąt centymetrów, metr. To jest to, poza owocami w danym sezonie, na czym nam zależy, bo dobrze, e, wykształcone pędy w okresie wegetacji to jest inwestycja w przyszłe zbiory na kolejny sezon. Ja, lustrując tą plantację w okresie, e, letnim, był to początek lipca, zauważyłem, że ten przyrost pędów jest bardzo intensywny. Nawet zasugerowałem tutaj producentom, żeby trochę ograniczyli nawożenie z, z wykorzystaniem nawozów fertygacyjnych, takich jak Calfon K, z racji tego, żeby te pędy nie wyrosły nam zbyt duże, ponieważ w okresie zimowym będzie trzeba prowadzić, e, intensywniejsze cięcie, a też nie o to chodzi, żeby, e, Wszystkie składniki pokarmowe, jakie dostarczamy w okresie wegetacji, one szły tylko i wyłącznie na przyrost pędów. Chodzi nam też o to, żeby był dobry owoc. Jeżeli chodzi o jego jakość, wielkość, no i przede wszystkim smak. Klient, u którego jesteśmy, zauważył pierwszy raz w tym roku, że tak słodkiego diuka nie było do tej pory. No, uważam, że jest to przede wszystkim zasługa nawozów potasowych, które w tym wypadku były podawane z wykorzystaniem Calfona K, który jest nawozem dodatkowo zakwaszającym pożywkę. Czyli jest on jak najbardziej wskazany, jeżeli chodzi o stosowanie w uprawie borówki wysokiej. Pokażę Państwu analizę wody, jaki ma skład. Jest to bardzo istotne, bo te osoby, które chciałyby skorzystać z zaleceń z wykorzystaniem nawozów Green Eco Poland, przede wszystkim analiza wody, analiza gleby. Na podstawie tych dwóch analiz jesteśmy w stanie odpowiednio dobrać właściwą pożywkę dla każdej plantacji. I dzięki temu można uzyskać takie efekty, jakie widzimy tutaj. Oczywiście nie obejdzie się bez nawozów posypowych, nie obejdzie się bez dodatku nawozów dolistnych, ale to wszystko składa się na całość, jaką mamy okazję zobaczyć w dniu dzisiejszym. Na ten sezon kończę na tej plantacji lustrację uprawy borówki wysokiej i zapraszam do kontaktu w kolejnym sezonie. Dziękuję.